Siema moi widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w grę pod tytułem AirMech. To będzie taka tak naprawdę recenzja, więc no wiecie. I przepraszam was bardzo, ale w tym filmie nie będzie dźwięku z gry, ponieważ nie mam aż takich zaawansowanych programów. Myślę, że możemy zaczynać. No to jazda. Tu troszeczkę jeszcze z minusem to, że nie ma tutaj od razu, no bo to jest normalnie pasek między oczywiście bomberem, no pewnie. Chociaż mogę sobie zmienić, powiem wam. To, czy to. Już wam od razu tutaj możecie zobaczyć, że będziemy grać takim bohaterem, znaczy nie do końca takim, ale no wiecie. Powiem wam, że tym. Play, szkoda, że dalej tego nie ma. Mój nick w grze to jest MrLePhilippe, więc możecie dodawać. Tak, solo. Myślę, że survival. O, nie włączyłem sobie stopera, jestem idiotą. Już minuta, pół minuty, półtora minuty, no wiecie, nagranie, chociaż mam na Audacity mam stoper tak naprawdę, no ale dobrze. Trudno. Chociaż mogę wyłączyć ten stoper, no trudno i leć. Od razu wam mówię, że w moich filmach nie będzie przeklinania. W ogóle. W ogóle. Więc wiecie. Tutaj możemy sobie, no w sumie tylko są dwie mapy, więc ja tu mogę robić. Nie no, w sumie tylko tam jestem bardzo. Ty w ogóle nie wiem. Ty też nie wiem, tylko spiral wiem. A, bądź pójdziemy na żywioł, survival, nigdy nie grałem na tej mapie, spoko. Tu mam tak runner, sobie mogę jeszcze też tak naprawdę pozmieniać, choć nie wiem po co mi to, ale no dobrze, nie wiem po co runnera mam teraz, ale wiecie, na razie mam taki, no to jestem początkującym bardzo, więc lecimy! Lecimy! Tak wygląda ta gra i możemy się zmieniać w takiego robota, który strzela. Zrobimy sobie kilka wieżyczek. Przepraszam, że to tam przerwę, ale się skupiłem na grze dosyć. Już! No Boże! Za dużo ich tutaj. I może troszeczkę Boże.
Za dużo ich tutaj, no nie wiem, dam na razie tutaj, bo no muszę. No tutaj muszę ich dać, bo oni tutaj za dużo, powiem wam. Od razu już się, kurde. A jeszcze! No. Akurat wtedy. No kurde, za dużo ich. Chcecie? No to macie trzy tylko. Na pewno troszeczkę soldierów będę musiał zrobić. Soldierów nie umiem mówić po angielsku, bo razu mówię. W ogóle. W ogóle. Dobra. Od razu jeszcze w tym filmie. No kurde. Za dużo ich tutaj trochę. No nie wierzę, kolejni. Aha, to soldier był. Nie wierzę w to. No ja po prostu w to nie wierzę. Co to ma być? Za dużo ich, za dużo ich. Za dużo ich, za dużo ich. Kurde, już 5 minutek. Powiem wam, to około 10 minut będzie ten film, więc przepraszam bardzo za to, że przerwę w pewnym momencie, ale pewnie mi się nie uda mi się przetrwać więcej niż właśnie 5 minutek jeszcze. Jestem sam w domu, więc wiecie, imprezka się szykuje, ja no żartuję. Tutaj oni idą tak, no tak, tylko że kiedy, ciekawe, którędy teraz pójdą. Na pewno tutaj. Jest wiadomo. A w ogóle ja mam 3 soldierów i nie wiem w ogóle, co z nimi zrobić. Nie wiem, postawię. No właśnie, wiedziałem. A nie, nie tutaj. No, a nie tutaj! Tutaj powiem wam. No to trzeba jej tutaj po. Ej, czemu oni się zacięli, czy co? Nie wiem, postawiam kilka i będzie dobrze. Tutaj może, bo najpierw teraz jest tutaj.
Tutaj będzie ich miliard. A już? Ja naprawdę tego dłużej tu. Czemu oni się zacinają? Ja się dziwię. Ja się po prostu dziwię. Takie na siódemce mam. Długo trochę się to buduje. Kurde, już 7 minut właśnie. Audacity mam już. Od razu. No nie, ja dłużej nie wytrzymam. Nie, ja naprawdę nie wytrzymam 10 minut nawet. No fajnie. Od razu wam mówię, ja będę w tym filmie lamić. Także masakra. Więc może lepiej, bo co zrobię, bo zaraz zniszczą mnie. O mygy! Tego jest tu miliard. Ja tych dłużej nie wytrzymam na pewno niż 10 minut. A czemu oni się zacinają? Boże. O Boże, o Boże! O Boże! Ile ich tam jest? O Boże! O Boże! Co to w ogóle jest? Czemu ich tak tam jest dużo? Ja tego nie rozumiem. Ja nie chcę ginąć jeszcze raz. Proszę. Proszę. Za jakieś 3 minuty kończę. No, już prawie połowa, no super. W ogóle muszę troszeczkę tego pobudować. Nie no, że film będzie dłuższy, będę dłużej przesyłać. Trudno. Trudno! Teraz... Chyba tutaj. 60! Nie wierzę w to. Aha, teraz z dwóch stron, tak, tak, tak. Nie wiem, chyba postawię jeszcze, nie wiem, tutaj postawimy jednego, żeby nam nie zginęli. Szybko. Bo tego jest tu miliard. Dwóch już. Gdzie w ogóle nie mam. O kurde. A za dużo. Muszę wam powiedzieć, za dużo. O kurde. Ja tego nie wytrzymam dłużej. To ja wiem, bardzo lamię, więc... O kurde, nie zauważyłem, że mam tak mało HP. Ja tu będę strasznie lamić, więc...
Nie uczcie się ode mnie. I bardzo fajnie też w tej grze jest zrobiony właśnie ten tryb survival. Powiem wam, bardzo są fajne, duże mapki. Niektórym może się wydawać, o, trzeba go wskrzeszyć. Wydawać się, że to są niby małe, ale tak naprawdę są bardzo duże. Pomożemy im, kurde, bo tutaj zaraz zostaniemy zniszczeni. No kurde. Dlaczego ich tak jest tam dużo? Nie no, przeniosę tego, bo nie wytrzymuję tutaj. Ale ja tego nie pojmuję. Dlaczego oni się... No wiecie. A teraz co? Te czwarta, już. Online, next wave, aim bound, czy coś takiego. O nie, 9. Zaraz wyjdzie ten D coś tam. No, że ma takie 4 lufy. Chyba 3, nie, 6 ma nawet luf. A nie, to jeszcze nie pora tego. Powiem wam, że tak się... Fajnie, że oni są z miliona stron. Nie, no to już naprawdę długo, długo już nie wytrwam tutaj, bo... Z miliona stron atakują. Ups, ups! Oj, na szczęście. Ja nie wytrzymam tego. 11, już 11 minut, kurde. Zaraz zginę i tak, więc najwyżej się wetnie tam niektóre części filmiku. No, żeby był filmik krótszy, no może dlatego. Będę tylko te ciekawsze części wysyłać. Ja w ogóle w następnym filmiku, no chciałem teraz, ale zapomniałem się, kompletnie skupiłem się na grze i w następnym filmiku po prostu przekażę wam troszeczkę informacji na temat łapencji. Tak. Teraz piąta fala. Teraz na pewno tutaj będzie ich miliardy będą tutaj. Miliardy na pewno. Nie umiem gadać po śląsku, no ale no nie miejcie mi to za złe. To, że mieszkam na Śląsku, to nie muszę rozmawiać po śląsku.
Troszeczkę się z nim rozprawimy tutaj. Tak. No nie, ten filmik będzie naprawdę bardzo długi. Znaczy, jak tego nie wytnę oczywiście. A raczej to wytnę, bo nie ma już 12, 13 minut, no to tak troszeczkę za długo. Znaczy dla mnie, bo to się bardzo długo przesuwa. No chyba, że będzie krótko trwać. Oj, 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 oj. Tylko zniszczę te i koniec. Albo jeszcze to, bo ja naprawdę tego nie wytrzymam. Nie, na pewno wytnę, bo to za długie. Jakieś tam momenty. Przepraszam was za tą przerwę dłuższą trochę. No więc, a dlatego, dlaczego filmik po pierwsze chcę krótszy, chcę, żeby był, akurat chciałem go uratować, a lagi. Może dlatego, że nagrywam jeszcze w słabej rozdzielczości, no wiecie. A ja już mnie nie ma. Dopiero szósta fala. Nie no, jak nie będzie dużo ważyć, to zostawię tak jak jest. Bo niektórzy ludzi wszystkich stron atakują. Kurde no. Nie, już mnie nie ma. A ci stoją, no dobra. Tak. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. No i róbcie to zawsze. Siemka!